Proszę Państwa, fundamentalne pytanie. Komu przysługuje zwolnienie z opodatkowania? I wskażemy tutaj grupy docelowe. To, co już wcześniej mówiłam. Przede wszystkim musimy wiedzieć, co to jest ten zasiłek macierzyński, jaki okres obowiązuje. Bo proszę Państwa, wiemy o tym, że do lipca zwolnienie dotyczyło wynagrodzeń ze stosunku pracy, ale nie dotyczyło żadnych zasiłków. Od 1 stycznia dotyczy szeroko pojętego zasiłku, tego urlopu macierzyńskiego, czyli urlop macierzyński, urlop na warunkach urlopu macierzyńskiego, urlop rodzicielski, urlop ojcowski. Czyli proszę Państwa, jeżeli będziemy wypłacać na przykład zasiłek chorobowy, to w tej kwestii nic się nie zmieniło, musi być opodatkowany. Może być zasiłek opiekuńczy. Proszę Państwa, nic się nie zmieniło, opodatkowany. Może być zasiłek rehabilitacyjny. Nic się nie zmieniło, opodatkowany. Pamiętajmy, że ustawodawca wymienił tylko jeden rodzaj zasiłku, który nie podlega opodatkowaniu. Jest to szeroko pojęty zasiłek macierzyński, czyli za okres urlopu macierzyńskiego, rodzicielskiego i ojcowskiego. A pozostałe zasiłki, czyli zasiłek na przykład wypadkowy, zasiłek rehabilitacyjny, zasiłek chorobowy, wszystkie te zasiłki są opodatkowane, żeby nam się, broń Boże, proszę Państwa, nic nie pomyliło. To już mamy tą kwestię omówioną. Teraz druga bardzo ważna kwestia, do kogo jest, do jakiej grupy jest dedykowane to zwolnienie. Bo tak jak widzimy, nie do wszystkich pracowników. Powiedzmy, że mamy pracownika, pracownicę 30-letnią, która nie korzysta z ulgi na powrót, nie korzysta z ulgi dla rodzin 4+, bo posiada jedno dziecko, no i nie korzysta z ulgi dla pracujących emerytów. No nie korzysta także z ulgi dla młodych, bo ulga dla młodych jest przed ukończeniem 26 roku. Także takiej osobie trzeba naliczyć, proszę Państwa, opodatkować. Podatek trzeba naliczyć. Czyli widzimy, że tylko i wyłącznie do czterech grup. Ulga dla młodych, czyli dla osób, które nie ukończyły 26 roku życia. Co do zasady, jeżeli mam takiego pracownika, no to jego wynagrodzenie jest zwolnione z opodatkowania do wartości 85 528 zł.
Ulga na powrót to samo, ulga dla rodzin, 4+, ulga dla pracujących emerytów. I proszę Państwa, gdzie mamy te różnice? Ulga dla młodych, nic nie składam, tak, patrzę, przecież jeżeli zatrudniam pracownika, to wiem, ile ma lat. Ulga na powrót, ulga dla rodzin, ulga dla pracujących emerytów, tutaj bezwzględnie jest potrzebne oświadczenie, tak? Czyli taka osoba składa mi w formule pisanej informację, że przysługuje jej ta ulga, tak? I tylko na tej podstawie ja mogę w tym momencie, a nawet muszę, bo na podstawie jej oświadczenia nie opodatkowywać tych przychodów. I pełna odpowiedzialność wynikająca z podania nieprawdziwych danych jest po stronie tego konkretnego pracownika. Czyli mamy cztery rodzaje pracowników: ulga dla młodych, ulga na powrót, ulga dla rodzin, ulga dla pracujących emerytów. Czyli jeżeli korzystam z którejkolwiek z tych ulg, nie oblicza mi się podatku od przychodów w zamkniętym, bym powiedziała, zbiorze, to znaczy w skali rocznej do kwoty 85 528 zł. No jeżeli przekroczę, no to oczywiście nalicza mi się podatek w wysokości 12%. Bo też, proszę Państwa, proszę pamiętać, że od 1 lipca pierwszy próg podatkowy to 12%. Musimy stosować w odpowiedni sposób.